Siema wszystkim. Przyjechałem właśnie do Damiana. Damian prowadzi swój kanał Ucieczka do Raju. Wielu pewnie z Was go zna. Kto nie zna, od razu wbijajcie. W opisie jest link do tego kanału. Bardzo zajebiste filmy, bardzo profesjonalne. I okazję być, brać udział <laughs> w jednym z filmów Damiana, który będzie opublikowany w niedzielę. Można powiedzieć, że mam tam swoje pięć minut. Także wszystkich zapraszam Was do oglądania tego filmu. Będzie na pewno ciekawy, na pewno Wam się spodoba. Oglądajcie! I teraz pytanie, skąd się pomysł, skąd się wziął pomysł na ucieczkę do raju? Może opowiedz trochę o tym.
E, pomysł na ucieczkę do raju, wiesz co, to był akt desperacji. <laughs> To był akt desperacji, to była ucieczka do raju. Nie, wiesz co, tak naprawdę to... Znaczy, tak jak mówię, to był akt desperacji. Gdzieś tam już nie wyobrażałem sobie dalszego życia w Polsce, Europie czy w Stanach, bo byłem też w Stanach. Ale miałem tak już dosyć cywilizacji w ogóle, jakby białego człowieka, pogoni za pieniędzmi, tego wszystkiego, co jest związane z cywilizacją dwudziestego pierwszego wieku, z karierą, z oczekiwaniami ludzi wobec mojej osoby, że postanowiłem od wszystkiego się odciąć i, i wylecieć na drugą stronę kuli ziemskiej, na jakąś malutką, tropikalną wyspę i tam sobie kręcić vlogi.
Bardzo podobnie do mnie, bardzo podobnie.
I plan był też taki, żeby otworzyć guest house, przyjmować tam gości.
Nie miałeś, przez dość długi okres chyba go miałeś, tak?
Wszystko to zrealizowałem, tak, tak, tak. No praktycznie przez pięć lat tam mieszkałem i, i guest house też przez mniej więcej tyle prowadziłem.
A skąd się akurat wzięła ta wyspa, na którą wyjechałeś? Spontan typowy, czy znałeś kogoś, czy jak to się stało?
Wiesz co, nie. Już ją obserwowałem, bo chciałem w miarę małą wyspę, ale nie, niedaleko jakiejś innej, większej, gdzie można pojechać sobie i, i wiesz, i mieć tą cywilizację.
Mhm.
Więc obserwowałem, szukałem na Filipinach takiej wyspy, jak już wiedziałem, że to będą Filipiny.
A skąd się wziął pomysł Filipiny?
Też, wiesz co, no różne kraje brałem pod rozwagę, ale te Filipiny najbardziej, jak się pojawiły i zacząłem od nich czytać, to, to, to najbardziej ze mną z, re, rezonowały i, i fajne, i fajni ludzie.
Spontan? <laughs> No. Nie, no Filipiny są piękne, to tak.
I był tam Polak, który Pisał o tych Filipinach i on w dużej mierze mnie zainspirował. Break the Cycle się nazywa jego blog, on cały czas tam mieszka, cały czas tam przyjmuje gości i on mi też tą wyspę polecił.
A to mieszka na tej wyspie, co ty mieszkałeś, tak?
On, nie, on mieszka na wyspie Bantayan, ale to jest wielkości mniej więcej taka sama wyspa jak Siquijor i on powiedział, że zna ludzi, którzy tam byli, mówili też, że fajna i żebym ją sprawdził.
Aha.
A ja już tą wyspę miałem pod lupą i, i faktycznie jeszcze po jego rekomendacji mówię, dobra, no to polecę najpierw tam i zobaczę, jak mi się spodoba, to zostanę.
Dobra, a powiedz, jak cię przy, y, tubylcy tam przyjęli i byłeś jakoś, nie wiem, traktowany inaczej, czy wszystko było bardzo dobrze?
<laughs> Nie no, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wiesz co, powiem...
To jest taka turystyczna wysepka, czy raczej tam byłeś jedyny biały?
W tym momencie, w tym momencie już jest turystyczna, coraz bardziej. Jak ja przyleciałem, to nie byłem jednym białym, ale takim białym, który mieszkał tam na dłużej, to byłem jednym z niewielu.
No.
Było tam no maksymalnie kilkunastu białych na całej wyspie może, którzy mieli jakieś tam swoje biznesy.
No.
Nie widziało się ich zbyt wielu. W tym momencie tych białych to ja myślę, że już chyba z kilkuset tam jest, także na stałe.
No, to już, to już teraz inaczej. To już nie jest pewnie tak jak no.
Tak, byłem jedynym Polakiem, pierwszym, który tam jakby zaczął coś robić. W tym momencie tam już jest bardzo dużo Polaków, też w związku właśnie z kanałem na YouTube, z Ucieczką do Raju, bardzo dużo ludzi tam przyjechało.
Właśnie do ciebie, do tego guest house'u to przeważnie przyjeżdżali ludzie, którzy cię oglądali, tak?
Tak, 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 tak.
Mój, mój, mój dwóch kolegów też u ciebie było właśnie.
Tak?
No, taki Tomek i Rysiek też właśnie pojechali i byli u ciebie właśnie w guest house'ie, no.
No, widzisz.
Serdecznie ich pozdrawiam, bo oglądają na pewno.
Pozdrawiamy. <laughs>
<laughs> Pisali mi właśnie, jak się tu wyprowadzałeś na Phuket, miałeś napisane, że się wyprowadzasz i od razu do mnie Tomek pisał, a że on się tam wyprowadza, Damian, weź się z nim spotkaj i tak dalej, super gościu, no.
No, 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 to, no to miło, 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 no.
No i tak się stało, no. Także dobrze cię wspominają ludzie.
To dobrze, cieszę się.
Także fajnie.
Wiesz, ja, ja już pod koniec pobytu na, na Filipinach i prowadzenia tego guest house'u byłem tym wszystkim tak zmęczony i, i, i tymi ludźmi i mieszkaniem z, ni- z nimi, że już potrzebowałem zmiany, więc to też taki był bodziec, bo dużo ludzi się o to pyta, dlaczego, jak, mieszkając na rajskiej wyspie, codziennie lato, piękna pogoda, piękne dziewczyny, yy, dlaczego nagle się przeprowadzasz do dużego miasta, do Indonezji, do, do jakiejś w ogóle, wiesz, innej bajki.
A tak... No. To się ludziom wydaje, tak, no.
No ale właśnie dlatego, że to taki dzień świstaka się zrobił i, i wszystko było już jakby zapętlone i powtarzalne i, i też mieszkanie non-stop z ludźmi, z gośćmi, którzy przyjeżdżają na wakacje, też jest męczące, tak?
Na pewno, cały czas no, no, nigdy nie wiesz, kto przyjedzie.
Jak masz codziennie dziesięć osób.
Są męczący i mniej męczący.
Tak, no. Wiesz co, większość ludzi była naprawdę super, większość ludzi było naprawdę pozytywnych. Kilka epizodów było takich typowo <laughs> cebula, cebulastych, ale, ale ogólnie bardzo pozytywnie. Super ludzie, super kontakty, znajomości, naprawdę fajna rzecz.
Dobra, skąd Indonezja?
Indonezja? Nie no, wiesz co, okej, z Indonezją to było tak, że ja bym był wcześniej na Phuket, gdyby nie to, że zrobiłem yy,
No.
Ten, jak to się mówi? Takie py pytanie, że zadajesz ludziom. A no nie, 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 nie Q and A.
No, Q and A. Nie?
Czekaj, jak to się mówi? Na, na, na ankietę, o, ankietę na Instagramie przeprowadziłem.
A, ankieta, aha. A, i ci powiedzieli, że lepiej do Indonezji jechać.
Tak, i się zapytałem, gdybyście mieli lecieć na kilka miesięcy na jakąś wyspę fajną, to z dwóch wysp jaką byście wybrali? Z ba- pomiędzy Bali a Phuket. I, i osiemdziesiąt procent aż było na Bali, a w ankiecie brało około dwóch tysięcy osób.
I wybrali Bali? To mnie dziwi. Tak aż?
Tak aż i dlatego mówię, okej, namówiliście mnie.
Ja nie wiem, mi się, mi się, mi się Phuket bardziej podoba niż Bali.
Mi też się bardziej podoba, ale wiesz, no, poleciałem na Bali na podstawie tej ankiety.
No.
Yy, Bali przez pierwsze dwa miesiące wydawało mi się spoko, im dłużej tam byłem, to tym więcej widziałem i...
O, to naprawdę, no.
Wiesz, ja wyleciałem z malutkiej rajskiej wysp, wyspy, na której mieszkało sto tysięcy ludzi, wielkości dwa razy mniejszej niż Phuket, tak?
No. No.
Ale dwanaście razy mniejszej niż, niż Bali, a na Bali mieszka pięć milionów ludzi.
No nie, no Bali jest potężny, wiem, wiem, bo byłem na Bali też.
No, jest potężne, są korki, są miasta, tam już jest, tam jest za dużo, za, za, ale dlatego też na początku mi się podobały te pierwsze dwa miesiące, wiesz, z wioski jak się przeprowadzasz nagle do cywilizacji, to się coś dzieje, ale po tych dwóch miesiącach okazało się, że to jednak nie jest to.
No. No bo się coś działo przynajmniej. No.
No i też zacząłem, wiesz, myśleć co dalej i to Phuket, mówię, kurde, no miało być Phuket czy Bali, było Bali, no to teraz może zobaczę ten Phuket, tak?
To teraz Phuket.
Jeszcze zahaczyłem o Dżakartę i, i, i jakieś tam inne miejsca w Indonezji, ale Phuket bardzo mi się podoba. Jestem trzy miesiące i, i cały czas jestem...
No. No Phuket jest co robić, tam cały czas sobie może coś znaleźć.
Tak, i jest co robić, ale jest tak fajnie w miarę wypośrodkowany, że ani nie ma korków za bardzo.
Albo plaża, albo to.
Wiadomo, są w godzinach szczytów, są jakieś tam korki, ale to się w ogóle nie, nie, nijak ma.
No tak, no. Jak się jeździ na skuterku, to się nie ma co przejmować.
Ale na Bali nawet na skuterku miałeś, na, no tak, nawet na skuterku miałeś te problemy, żeby gdzieś tam się poruszać.
No na skuterku? No.
Tam już, wiesz, tam jest taki ruch, ludzie po chodnikach jeżdżą.
No. No to nie, no to już nie fajnie, no.
Dziesiątki skuterów ja jedą ci po chodnikach.
No.
Musisz na chodniku idąc uważać na to, żeby ktoś się skuterem nie...
Nie no już.
Nie.
No to fakt, no.
Także stąd Bali. No a i teraz stąd też Phuket, bo, bo gdzieś tam mnie ciekawił. No. I na Phuket bardzo mi się fajnie żyje, bardzo mi się podoba, jest naprawdę takim fajnym miejscem pomiędzy rajską wyspą, tak, a cywilizacją, no.
Wcale się nie dziwię. <laughs> Wsią, pomiędzy tą wsią co byłeś, pomiędzy, no. To jest coś pomiędzy. No ja na przykład nie wyprowadził. Zwiedziłem całą Tajlandię i nie chciałbym się z Phuket wyprowadzić. Naprawdę, mi się na Phuket tu najbardziej podoba. To zawsze jest co robić. Mimo tego, że ja naprawdę pół dnia spędzam na treningach, no bo tak spędzam, no.
No. No tak.
Ale zawsze można coś wymyśleć.
No.
Plaża, impreza, na Patong.
<laughs>
<laughs> Jeśli ktoś przyjedzie na Phuket, jedźcie na Patong. <laughs>
No w ogóle Patong, to wszyscy jadą na Patong, nie? W ogóle powinieneś dać radę.
Właśnie.
Jeśli ktoś przyjedzie na Phuket, nie jedźcie, nie, nie jedźcie na Patong.
To tylko na...
Tam są wszyscy. Znaczy, Patong to jest takie miejsce, gdzie jedzie każdy, tak? I no wiadomo, życie nocne tam, no o Patong trzeba zahaczyć, tak?
Tak.
Ale Phuket to jest dużo więcej niż, ni, ni, niż Patong, nie?
Trzeba. Znaczy ja na Patong bym nie mógł mieszkać osobiście.
No, no, no.
Na pewno jakbym tam mieszkał, to bym nie był sportowcem. <laughs>
Tam trzeba byłoby się zaszyć w ogóle, żeby mieszkać, bo...
Nie, no tam naprawdę jest tyle pokus z każdej strony.
No, no.
Naprawdę, że ciężko było.
Ty to u mnie powiedziałeś na vlogu, że no Patong to jest taka wieczna sobota, ta? Tam jest codziennie sobota, no.
No tak, wieczna sobota. Codziennie jest impreza, codziennie się coś dzieje.
Tak. Codziennie jest tak samo tak naprawdę, nie?
I codziennie jest tak samo, właśnie.
Jakby dzień świstaka, sobota, tam się zacięło w sobotę.
Tam, no. No tam się wpada w pętlę po prostu.
No, no, no.
<laughs> I tylko się śpi, imprezuje, śpi, imprezuje. No i tak wygląda życie na Patong.
Tak. No i dziewczyny, dużo dziewczyn.
Imprezy, alkohol, no wszystko po trochę, no i to jest właśnie to.
No.
Jakie plany kolejne? Zostajesz tu, wyjeżdżasz dalej.
Wiesz co, nie chcę za...
Opo- a może coś o swoim kanale opowiedz jeszcze? Jakie masz plany na kanał, na rozwijanie go?
To akurat...
Czy to wszystko jest na spontanie po prostu?
<laughs> Nie, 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 to nie chodzi, że na spontanie, tylko no wiesz, że teraz w muzykę bardzo się zaangażowałem i, i większość czasu spędzam na, na nagrywaniu płyty i na, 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 na robieniu muzy.
O, bardzo dobrze o tym wspomniałeś.
Dlatego też kanał troszeczkę znowu ubolewa, bo ostatni odcinek był dwa i pół tygodnia temu, ten z tobą będzie, mam nadzieję, że uda mi się go zrealizować do niedzieli. Yy, ale no z kanałem plany takie, że no cały czas delikatnie, wiesz, jakby pracować i żeby ten kanał funkcjonował, ale coraz bardziej w stronę muzyki będę szedł. Zobaczę też, jak to będzie odebrane oczywiście, bo to nigdy nie wiadomo. Ale w tym momencie mam coś takiego, że jak mam robić film na YouTube, to czuję się tak, jak miałbym odrabiać lekcje ze szkoły, zadania jakieś z matematyki.
<laughs> No, za karę bardziej tak troszkę, no.
Dokładnie. A jak mam robić muzykę, to w ogóle dawajcie mikrofon, nie?
No.
I...
Dobra, kiedy pojawi się płyta? Bo ludzie będą, ludzie na pewno są ciekawi o to.
<laughs> Kiedy się pojawi pierwsza piosenka, wiesz co, i no płyta mam nadzieję do końca tego roku.
Jak już zacząłeś, no. Albo piosenka, teledysk, cokolwiek, no.
Teledysk mam nadzieję, że za jakieś półtora miesiąca. Mówię tak od dwóch miesięcy, ale cały czas powstaje, wiesz, proces twórczy jest i cały czas powstają nowe piosenki, nowe teksty, więc to cały czas gdzieś tam płynie, ale no mam nadzieję, że za dwa miesiące już będzie pierwszy efekt w postaci teledysku.
No.
I do końca roku chciałbym zrobić trzy piosenki i do końca roku wydać płytę. No piosenek mam już ogólnie dziesięć, ale trzeba je nagrać jeszcze raz w studio, nie w pokoju i...
No, wiadomo, musi być profesjonalnie wszystko, no.
Tak, dokładnie.
Dobra, ja na sam koniec powiem, wchodźcie na Ucieczkę do Raju, subskrybujcie kanał, jeśli jesteście ciekawi, a zresztą tam jest wiele ciekawych filmów, które na pewno wam się spodobają. Dzięki wielkie za rozmowę i czekajcie w niedzielę na film o mnie u Damiana.
Dzięki, pająk.
<laughs> Na pewno, na pewno będzie fajny i będzie profesjonalny.
Trzymajcie się, pozdrawiam.
Nie tak jak u mnie wszystko na spontanie. <laughs>
Pozdrawiam widzów Pająka. Miło jest z wami nawiązać jakąś relację. Trzymajcie się.
Dobra, na razie. No i super. No.